Coś pięknego. Trzy dni czystej szamki, bez kawy, bez glutenu, bez słodyczy, cukru i organizm jak nowonarodzony. Kto mnie zna, to oczywiście wie, że to nie jest pierwsze trzy dni w moim życiu bez takich e, przyjemności, w cudzysłowie przyjemności oczywiście, no bo długoterminowo dla naszego organizmu to żadna przyjemność. Natomiast, o, powiem szczerze, cieszę się, że teraz taki sobie znowu narzuciłam restrykcyjny może dla niektórych czas, natomiast dla ciała, dla organizmu to jest tak cudowny powrót do natury, do tego, co jest wspierające, do tego, co pomaga, do tego, co powoduje, że jest energia, po prostu jest energia, ciało się wysypia, wy, wy, ma mniej, mniej toksyn do usunięcia z tego, co przyjmuje, więc się też dużo lepiej regeneruje. Jeśli nie próbowałeś, nie próbowałaś jedzenia surowego, jedzenia wegańskiego, to serdecznie polecam zrobić sobie taki test. U mnie na profilu na TikToku można znaleźć całą playlistę w zakładce zdrowie z trzydziestoma dniami na surowo i częściowo gotowanymi tam kaszami i takimi rzeczami, które robiłam w wakacje, więc możesz bezpłatnie z tego skorzystać. A jeśli chcesz, to możesz sobie, e, możesz sobie tak, możesz sobie pobrać, nie możesz sobie pobrać, ale możesz napisać, e, że chcesz e-booka i jak e-book będzie gotowy na ten temat, to otrzymasz ode mnie taką informację. Jak widzisz, ja na swoim codziennym spacerze, także runda, runda pieszo jest, po to, żeby organizm pobudzić do działania, żeby się dobrze myślało, żeby się dobrze pracowało. A dzisiaj u mnie dużo pracy koncepcyjnej znowu. Analiza strategii, działania, które mają przynieść rezultaty, muszą być przemyślane. Znaczy nie muszą być przemyślane za bardzo, ale warto, żeby były, bo czasem spontaniczne działania też przynoszą rezultaty, więc różnie to bywa. Natomiast warto co jakiś czas zrobić sobie przystanek stop i zweryfikować pewne rzeczy. I dzisiaj u mnie właśnie taki czas, żeby zweryfikować, podsumować pewne działania. Chyba muszę parasol otworzyć, bo tutaj deszcz. O, to teraz spod parasola jakoś tak nawet lepiej na tej czerni wyglądam. O, proszę bardzo. Kobieta w czerni. Szykuję kolejne, kolejne pomysły, kolejne działania. Będę wdrażać. No i daj znać, bo dzisiaj poniedziałek, więc daj znać, jakie masz trzy najważniejsze cele na ten tydzień. To ważne, żeby sobie ustawić głowę na cele i żeby przygotować się dobrze na ich realizację. Trzymaj się, pozdrawiam, hej!